Anna Leszczyniecka, Strzelec. A jeśli na miłość? A jeśli na miłość moją nawet zachwyceniem nie odpowiesz, jakąż pójdę drogą? Na zakręcie wśród brązem umierającej zieleni. Odziana zamyśleniem, nadzieja czekała. Cicho, by nie spłoszyć zbierających się do odlotu ptaków. Podeszłam, a ona wzięła mnie za rękę. Chodź, powiedziała, nic tu po nas. Są inne ogrody, gdzie winorośl hojna i słońc tajemnicze zachody. Tam nie będziesz już emigrantką. Tam jeszcze raz twoje odrodzenie. Czytała Aneta Mazurek.